Dam da dam dam da da dam da dam pa bum c pa bam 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 da da dam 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 pa bum c. Dudum dudum dudum.
Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Portala. I co? Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Chyba tu. Jakiś update był, z tego co widziałem. O matko. Ale mi daje po uszach, nie wiem jak wam. Ale dobra. Lecimy na dół. No. No to fajny początek odcinka. Loading screeny.
Well done, candidate. You are nearing the final test chamber. Solving this last chamber and completing the testing track will grant you membership into the Aperture Science Human Emergency Response Team.
O! Czyli już przejdę jakiś taki znaczny etap, tak? Po tym. Dobra. Ja dopiero wstałem, jakby co. Mogę nie ogarniać dużej części, więc proszę mnie nie wyzywać w komentarzach jakoś mocno, dobra? Może tak? Nie wiem, gdzie ja to muszę nakierować. A tam. To nieważne. Dobra, zobaczmy. Co się robi. Tu chyba jest jakiś błąd, bo nie ma tak kabla dalej pociągniętego. Tak mi się wydaje. I tutaj błąd wywala jakiś. No co wam powiem, ciężkie się wylosowało. Więc z tą kostką tu podejść. Bo jest jeszcze jakieś miejsce, gdzie ja mogę to ten podgrzać. Tu jakieś dziury w suficie niby. Nie wiem, co to oznacza. Może jak kostkę położę, to coś się innego stanie? Nie.
No nie dam rady tam podbiec, że tak powiem. Chyba. Nie no, bez przesady, nie dam rady. Seryjnie ciężkie się wylosowało, szczególnie po poprzedniej mojej wymówce, że kurde dopiero wstałem. Faktycznie ciężkie się wylosowało. Nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić. Nie mogę, nie zdążę, no. Da radę drugą jakoś. Kostkę zrespić. Nie, tam i znika, no. Widzowie. Proszę o jakieś rady, no. To nic nie robi, to jest problem taki. To nic nie robi. Ja tam nie mogę się dostać. Może zbugowane jest, co? Ja tak naprawdę wszystko dobrze robię, tylko tu jest bug jakiś. Też tak myślę.
Znaczy, wiecie, problem największym w tym poziomie jest w porównaniu do innych, że kompletnie, kurde, nie mam pojęcia. Tak. Tak totalnie. Nie jest tak, że tylko trochę. Ja totalnie nie mam pojęcia, co robić. Ty, dobra, tu jest dziurka. To już coś. Jest tu ściana. Portal. Kurde, nie widzę, żeby było. Może stamtąd zobaczę. Jest tam ściana na portal? Ty, no nie ma. Muszę chyba te dwa kliknąć, żeby otworzyć drzwi. O! Mam pomysł. O. Może tak. O to chodzi. No, skocz na kostkę. O. Jak położyć tu kostkę tak? Żeby dopiero po jakimś czasie. I tutaj zaczęła laserem dawać. Dobra, czaję. O ja cię sunę, patrzcie to. Tak. Idziemy tu i odpalamy portal. Było blisko, dobra. Zaraz. Tak, i musimy tak laser nakierować, żeby...
Żeby grzał nam tam. Czaicie, o co chodzi. Patrzcie. Ja już to... O właśnie, w ten sposób. Teraz zabieramy stamtąd laser. Spadnie to. Idziemy tu. I otwieramy tam. A, ale wymyśliłem. Ale wymyśliłem. Dobra, mamy to. Czyli teraz trzeba tu laser, jak dobrze rozumiem, tak? A tam trzeba klocka postawić. Ile laserów, ile laserów. Dobra. Portal teraz tu. No, łatwiutkie, łatwiutkie. Teraz portal tu. A czemu nie działa? Czy muszę wymyślić sposób, żeby to... Nie wiem, że otworzyć. To jeszcze zagrzać laserem? No nie, no trochę już powalony. To idzie tam, trafia tu, tu. Nie podoba mi się to już. Muszę w ten sposób dać. Jest troszkę problematyczne.
Ty, pół godziny nam zejdzie na samym tym jednym poziomie, ale jazda. Jak zrobić, żeby to było tu? Jakbym mógł przełączać portale, to by było bez problemu. Ale nie mogę. To bym sobie dał teraz pomarańczowy, to od razu bym dał tu pomarańczowy. Tak nie można. Nie mogę teraz wyjść. Dajcie mi wyjść. A, dobra. No przecież mogę przełazić przez laser. Ale głupta ze mnie. W ten sposób. No. Beka ze mnie, widzowie. Pewnie w komentarzach mnie będziecie jechać za to, ale zdarza się. Będę dalej się usprawiedliwiał.
As a reminder, your Aperture Science provided health insurance does not cover injury or fatality from immolation from the Aperture Science Hard Light Bridge. Rest assured that unlike your fragile human tissue, all Aperture Science equipment has been built to withstand temperatures of up to 4,000 degrees Kelvin.
Będę się dalej usprawiedliwiał, że dopiero wstałem, ok? Ok. Ej, tu mam kostkę. Mam również portal. Okej, to ja sobie kostkę wezmę. Portale znikają. Tu coś jest. A. Dobrze.
Okej. Znaczy nie okej, ale no okej. No w ogóle coś jest? Bo nie widzę zbytnio. Ale schiza. A jak to wyłączyć? A, dobra. To jeszcze raz tu kostka jednak. Ops. Potrzebuję kostki w tym miejscu. Potrzebuję jakoś przysłonić ten laser. Czyli... No jak przejdę, to portal zniknie. Przecież. O. Nie da się tak. Okej. Ale fajną wskazówką jest to, że mogę na dole mieć kosteczkę, a że tam przejść.
A i teraz strzelić tam? Nie, to teraz będzie się zamykać przecież. A i teraz chcę zrespić kostkę. Dobra. Czaję, czaję. Dobra. Czaję, czaję. A ja potrzebuję tu kosteczki. U. Czy ja potrzebuję tu kosteczki, żeby drzwi się otworzyły? A tu coś jest. Chwila. Wyrzutnia nasza ulubiona. Okej. I zrespię kolejną kosteczkę. Mądre. A, i portal mi znikł. I już sobie nie teges. O Boże, moje ostatnie szare komórki tak cierpią. No jak ja mam teraz tędy przejść? Tak boli. No ale spróbujmy jeszcze raz sekwencję wykonać. Czyli tak, blokuję. Teraz. Chwila, zablokowałem i dałem portal tu. I niepotrzebnie chyba, tak? Czy potrzebnie? Potrzebnie czy nie? Nie wiem jeszcze. Muszę przeleźć tu. Bym sobie wziął następną kostkę. Sobie przyblokował tu. Chyba dobra. Chyba mam. I teraz tak biorę kostkę, blokuję tu. Jak ja tu wrócę?
Da radę ją chycić? Chyba niezbyt. O matko, jak ja tam się dostałem przed chwilą. A, dobra, dobra, tam jest wyrzutnia. Ja pierdu, naprawdę moje ostatnie szare komórki chyba się wytężają. Już mają dosyć. Mówią nie, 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 nie. Nie, nie dzisiaj takie numery. Dobra, mamy to. Matko bosko. O! O!
Congratulations! You did it! I'm sorry for the surprise. Current testing protocol demands I dispose of all test subjects, so I had to intervene before you were, baked.
O!
I'll be honest with you now. There is no Aperture Science Human Emergency Response Team.
Aha!
I made it up. Sorry for lying to you. Before I can explain why I brought you here, we need to get you registered as an Aperture employee. We don't want security systems to hunt you down after all. The Guardian and Intrusion system doesn't like it when test subjects escape the chambers. There's a security checkpoint nearby. Follow me.
Ty oszuście jeden.
Dark in here, isn't it? Maybe you can get through this stationary portal emitter?
Dziwne.
There it is. The controls are manual, so I can't help you. Got a clue? Okay, so you have to stand in the scanner to get registered. Any plan how?
No.
Maybe that portal can help again.
Ale ja stoję przecież.
Are you absolutely sure that door right there doesn't open?
Tak.
Well, oh, good idea.
Dobra.
I think that did the trick. Good. I can now register you as our new janitor. Welcome to Aperture. You can call me Stirling. I'm the facilities manager and your new supervisor.
Okej. To ty jesteś menedżerem tego i nie umiesz otwierać drzwi?
Okay, we have no time to lose.
Słabo.
Right this way.
Słabo, słabo.
Oh, wait, you can't go that way. Find a way around.
Co za ciołek.
Well done. Not everyone gets this position, you know. You should be proud.
Dzięki, dzięki.
Cleaning up after humans that don't exist anymore. All right then, up we go.
Co? Co tu powiedziałeś? Ludzie już nie istnieją? Dla kogo ja pracuję? Ale komputer mi buczy. O, chapter drugi. No ale dobra. Chapter drugi już sobie zacznę w kolejnym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za ten. Dajcie znać, co myślicie o moich ostatnich szarych komórkach. Ja się z wami żegnam. I miłego weekendu. I ten. Jutro będzie live na Twitchu. Zapraszam serdecznie, będziemy grać w Minecrafta i pewnie Fortnite'a. I co? Następny odcinek z portala we wtorek. Postaram się odcinki wydawać poniedziałek twierdza, wtorek portal, czwartek twierdza, piątek portal. A więc trzymajcie się, pa pa.